Jak wiesz, co cię czeka. Czeka cię kara.
No.
Kara, którą nigdy nie zapomnisz, ani nigdy sobie nie przypomnisz.
W sensie spoko, tylko już macie tego waszego biała, białego, jak czy jak on tam.
Mogę kajdanki? Tego? Daj mi kajdanki, daj mi kajdanki.
E, stój, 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 e, stój, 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 stój.
Poczekaj. Poczekaj.
No co, przecież tak chcecie.
<laughs> Poczekaj.
Coraz szybciej, tak? Nie masz.
Przeszukuję cię, stój, stój, stój.
Ale tam na razie, no, tam na razie nie idź. Daj mi kajdanki, daj mi kajdanki, bo ty nie umiesz.
Dobra. Mm, widzę, że tutaj masz swoje strony kajdanki się wystają, to ja biorę.
No.
Dobra.
No, szkoda. Dobra.
E, słuchaj.
Dobrze.
E, kurwa, co to za radio było?
Już wziąłem to.
Żadne radio.
Kurwa. E, e, ej, kurwa.
Ja pier... O! Nie no, jest jakiś upośledzony.
A zajebał się debil.
No to debil.
Dobra, idziemy go dobić.
Do auta. Skaczę tam na dół, do niego.
Nie skacz, nie skacz autem. Ja jestem na dole już.
Weźmy go na górę. Bo musi, ty, ty go mieliśmy zwrócić, a nie, a nie on sam siebie.
Ty kurwa debilu, sam, <laughs> sam popełniłeś kurwa samobójstwo do końca swojego życia.
On nie do morza.
Tak kurwa, ta, tak kurwa właśnie postąpiłeś.
No nieźle odjebał, kurwa.
Nie żyjesz już kurwa.
Bo gdzie on jest?
No cię jeszcze dobiję.
Ja masz kajdanek, kurwa.
Biorę cię. Dam cię przynajmniej tam,
No i
A masz jeden.
gdzie powinieneś być.